O tej mapie mówiono niemal wszystko. Dla jednych piękna i oryginalna, a dla innych nudna. Nastawiona wyłącznie na jedno – leśnictwo. Przyniosła wiele nowości, ale jednocześnie ograniczyła rolę standardowego rolnictwa do minimum. Przed wami najbardziej kontrowersyjna mapa autorstwa Giants Software, Las Silverrun. Zapraszam na odcinek. Dobrze słyszycie, jesteśmy na mapie Las Silverrun w Farmingu 25. Giants Software postanowił zremasterować tę mapę i wydać ją jako mod właśnie do Farminga 25. Mapa wzbudziła skrajne emocje wśród graczy w poprzedniej odsłonie Farminga ze względu na to, że znajdziemy na niej tylko trzy pola. Czy tak jest obecnie? Sprawdźmy to. Mapa z lotu ptaka, właściwie na miniaturce, na tej tutaj minimapce prezentuje się następująco. Mamy faktycznie tylko trzy pola, numer 26, 27 oraz 39. Do tego znajdziemy dwie łąki, ale o tym za chwilę. Cała mapa jest pokryta lasem. Mamy tutaj ogromne połacie drzew. Podobno rośnie nawet ponad 20 tysięcy różnego rodzaju okazów. Jak mapa będzie wyglądać w Farmingu 25? Dlaczego mam takie ścinki? No i przede wszystkim, jaki dodatkowy sprzęt dostaliśmy zupełnie za darmo do Farminga 25? Oglądaj ten odcinek do końca, ponieważ dzisiaj wytłumaczę Ci również, w jaki sposób możesz wziąć udział w konkursie i wygrać za darmo Season Passa do Farminga 25 na 2025 rok. Spróbujmy wejść do domu. Prawdopodobnie będzie to niemożliwe, no i faktycznie niestety nie jest to możliwe, ale na gospodarstwie znajdziemy dużo sprzętu, który znamy z poprzedniego farminga. Między innymi będzie to ten oto traktorek marki Volvo. Proszę bardzo, Volvo BM2654. Oprócz tego znajdziemy taki oto forwarder od marki również Volvo, bo jest to część Volvo Pack. No i dodatkowo jeszcze mamy taki oto sprzęt, czyli harvester od marki Komatsu. No i słuchajcie, my dostaliśmy też bardzo dużo sprzętu, bo 11 maszyn dostaliśmy zupełnie za darmo na Modhubie, ale najpierw skupmy się na mapie. Z lotu ptaka mapa prezentuje się po prostu imponująco. Praktycznie cała pokryta jest lasem i to spowodowało gigantyczne kontrowersje w Farmingu 22. Mapa po raz pierwszy została właśnie wydana do 22 jako Platinum DLC. Dostaliśmy tam wtedy mapę leśną, która była unikatowa, ponieważ jako jedyna mapa w historii Giantsa była ukierunkowana tak naprawdę na tylko jeden rodzaj produkcji właśnie w tej grze. Mapa wzbudziła skrajne emocje. Z jednej strony mieliśmy dużą grupę graczy, która była zachwycona możliwością pracy w lesie właśnie na takiej dedykowanej mapie. Z drugiej zaś strony inna część graczy, no jednak była mocno rozczarowana, no bo nie oszukujmy się, tylko trzy pola do klasycznej uprawy to stanowczo za mało, żeby można było tutaj zbudować naprawdę wielkie gospodarstwo. Mapa wyróżnia się właśnie tym, że mamy praktycznie wszędzie lasy. W Farmingu 22 mieliśmy też unikatowe gatunki drzew i wiele różnego rodzaju mechanik. Teraz sprawdźmy, co z tego pozostało. Czy to jest tylko drobny lifting, czy dostaniemy coś zupełnie nowego, a może niektóre funkcje zostały wręcz zabrane.
Chodźmy w takim razie najpierw poszukać kopalni metalu. Był to specyficzny budynek, specyficzny łańcuch produkcyjny, który przynosił nam zupełnie nowe funkcje. Metal był najbardziej opłacalną uprawą w Farmingu 22. Ja naprawdę musiałem to powiedzieć. Natomiast oczywiście, tak już całkowicie poważnie mówiąc, no nie była to uprawa, tylko po prostu można było produkować metal właśnie wydobywając go w specjalnej kopalni. I już widzę, że kopalnia na mapie dalej istnieje, ale czy ona będzie działać? Czy nadal tutaj metal będzie się respił? Wszystko wskazuje na to, że tak. Dlatego ja teraz ląduję, wylądujemy sobie tutaj, no i mamy kopalnię metalu, tak ona się tutaj prezentuje, więc wygląda na to, że metal właśnie zaliczył piękny powrót, tym razem do Farminga 25. Oczywiście, jeżeli mamy metal, to ja będę musiał sprawdzić teraz, czy łańcuchy produkcyjne nie zostały odpowiednio zmienione i za chwilę się o tym przekonamy. Na razie pójdę sobie tutaj, żeby zobaczyć przede wszystkim, jak wygląda cena metalu. Zobaczmy teraz. Cena metalu wygląda na to, że jest niezmieniona w stosunku do tego, co mieliśmy w Farmingu 22. Oczywiście gram na łatwym i wtedy też grałem. Natomiast ja jeszcze muszę poszukać w takim razie rudy żelaza, bo z rudy żelaza będzie można produkować właśnie metal, tak mi się przynajmniej wydaje. I szczerze mówiąc, ja tutaj rudy żelaza, a jest, tu jest ruda żelaza, ale ma troszkę inną ikonkę. Jest taka, bym powiedział, bardziej brązowa. Tutaj możemy kupować rudę żelaza. Słuchajcie, możemy kupować rudę żelaza, więc wszystko wskazuje na to, że my nie będziemy mogli tej rudy żelaza brać za darmo, tylko będziemy musieli ją kupować. Jeżeli tak by to miało wyglądać, a ja zaraz zrobię taki malutki eksperyment w postaci takiej, że ja tu po prostu przyjadę, o, wezmę sobie maszynę, to jest swoją drogą część Volvo Pack, o czym też za chwilę będę opowiadał, no to spróbuję sobie to teraz załadować. No i zobaczcie, ja teraz chcę załadować odrobinę rudy żelaza. Po prostu bierzemy, załadujemy, no 127 litrów tutaj już mam, może jeszcze troszkę obniżę, dobra, 159 litrów. I teraz powstaje pytanie, czy ja zostanę, czy zostanie mi to policzone, czy ja po prostu będę musiał za to zapłacić, czy nie. No bo ewidentnie tutaj, jak wcisnę sobie klawisz Escape, to widać, że ja muszę 1000 litrów rudy żelaza kupić za 3750 dolarów. Jeżeli tak by to miało działać, to naprawdę byłoby to świetne, bo tak naprawdę udałoby się rozwiązać bardzo duży problem związany z produkcją metalu. Była to produkcja niesamowicie opłacalna, no i swoją drogą jestem teraz bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądać. Ja tutaj sobie teraz załadowałem, ok, na razie jak widzicie nic nie musiałem za to płacić, więc to jest podejrzane. No i teraz mam 159 litrów rudy żelaza. Oczywiście ja będę musiał z tym teraz pojechać gdzieś, no na przykład do jakiejś huty, którą za chwilę sobie zbuduję, no i zobaczymy, co się stanie, gdy ja właśnie tę rudę żelaza tam włożę. Co się stanie, gdy ja po prostu rudę żelaza tam wsypię. Natomiast w międzyczasie widzę, że mapa została bardzo mocno odświeżona. Mamy inne, jaśniejsze kolory i myślę, że wielu graczom może się to po prostu podobać. Ale skończmy ten test z metalem, dlatego ja teraz teleportowałem się na działkę numer 41. Jest tutaj jedna z dwóch łąk tak naprawdę na tej mapie i zbudujemy sobie, mam nadzieję, że sobie zbudujemy, mam nadzieję, że tutaj właśnie ta fabryka jest wbudowana Mianowicie ja teraz szukam huty, przetwórni. Zobaczmy, czy ona gdzieś tutaj w ogóle będzie, czy my ją znajdziemy. Powinna być w modach, czyli powinniśmy być bez problemu w stanie ją tutaj znaleźć. Mamy, słuchajcie, piec hutniczy, oczywiście z mapy Las Silverrun. Piec hutniczy wygląda dokładnie tak samo jak w poprzednim farmingu. Widzę, że ceny również nie zostały zmienione. No i postawiłem sobie teraz ten obiekt, proszę bardzo, on sobie tutaj stoi. Za chwileczkę się przekonamy, czy faktycznie będę musiał za to zapłacić. Oprócz tego mamy też szyb kopalniany. No i jak widzicie, szyb kopalniany również możemy stawiać tylko w orientacji co 90 stopni, czyli dokładnie tak jak było w poprzednim farmingu. Na tej mapie mieliśmy również kilka fabryk, które specjalizowały się w takim specjalnym przetwórstwie drewna. Są to produkty, których nie mamy normalnie w podstawce 25 i między innymi za pomocą fabryki do akcesoriów dla zwierzaków będziemy mogli wyprodukować na przykład psie budy. Dodatkowo możemy mieć fabrykę materiałów artystycznych za 50 tysięcy dolarów. Znajdziemy również fabrykę dachówek, nie mylić z pokryciami dachowymi, bo pokrycia dachowe to jest zupełnie inny produkt produkowany z czego innego. I jeszcze jest coś takiego jak obracarka drewna. Te wszystkie cztery fabryki zostały oczywiście wzięte z Farminga 22 i bardzo się cieszę, że tutaj będziemy mogli produkować tego typu produkty. To jest bardzo dobra wiadomość, ale ja nadal jestem ciekawy, jak będzie wyglądać sytuacja właśnie z metalem. Dobra, jesteśmy w okolicach fabryki. Jakby ktoś pytał, jak to jest możliwe, że ja się tak szybko teleportuję, no to super siła i tryb latania naprawdę czynią cuda. Idziemy teraz wysypać rudę żelaza. Czy mój stan konta ulegnie jakiejkolwiek zmianie? Popatrzmy teraz, 159 litrów wyładowuję. Nic. Stan konta w tym momencie w ogóle się nie zmienił. Zobaczmy teraz tutaj do menu budowy, czy ja dostarczyłem do fabryki, no jak widzicie dostarczyłem, więc wszystko wskazuje na to, że jednak coś tu jest nie do końca tak, jak być powinno, no bo mimo wszystko, jak widzicie, ja mogę tutaj kupić w szybie kopalnianym, no czekajcie, muszę to zobaczyć, oznacz miejsce, gdzie to jest, czy ja się mogę tam jakoś teleportować szybko, może to jest jakieś inne miejsce, no nie, no szyb kopalniany jest tutaj, więc niech mi ktoś wytłumaczy, o co chodzi w tej możliwości zakupu właśnie rudy żelaza. Nie mam pojęcia, czy gdzieś tutaj w takim razie trzeba przyjechać, żeby coś załadować? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, wygląda to dla mnie co najmniej dziwnie. W każdym razie jest szyb kopalniany, z którego wypada właśnie ruda żelaza, która, jak widzicie, u mnie jest darmowa, więc prawdopodobnie u was też będzie. Mamy załatwiony temat kopalni metalu, więc chodźmy teraz troszeczkę dalej. Zobaczmy, czy na mapie są sekwoje. I już widzę, że tak, już widzę, że sekwoje znajdują się na mapie i to mnie oczywiście bardzo mocno ucieszyło. Podejdźmy sobie teraz tutaj, zobaczmy, jak wygląda sytuacja z sekwoją. Sekwoja olbrzymia, 37 metrów 30 centymetrów. Pewnie jesteście ciekawi, ile zrębków będzie można wyprodukować z takiego drzewa. Ja również jestem ciekawy, więc zapraszam was na shortsa dzisiaj o godzinie 17. No i wtedy prawdopodobnie rozwiążemy sobie tę oto zagadkę. Ale widzę, że tych sekwoi tutaj jest zdecydowanie mniej niż mieliśmy to w poprzednim farmingu. Cieszę się, że sekwoje nadal tutaj są, bo szczerze mówiąc nie było to takie oczywiste. Natomiast ja wam muszę powiedzieć, że tych sekwoi tutaj jest po prostu bardzo, bardzo mało.
Myślałem jednak, że będzie ich odrobinę więcej, a tak naprawdę mamy tylko niewielki skrawek mapy, gdzie te sekwoje się znajdują. Poza tym mamy również zwykłe drzewa, no więc oczywiście jest to zmiana, powiedziałbym, trochę na minus. No tych sekwoi tu po prostu jest bardzo, bardzo mało. Mamy tylko niewielki fragment mapy, gdzie te sekwoje się znajdują, ale z drugiej strony mamy, jak widzicie, wielki powrót świerków. Popatrzcie, świerki wróciły do Farminga 25. Nie było ich z nami od samego początku, a teraz świerki w końcu zostały tutaj dodane, więc ja też jestem bardzo ciekawy, jaka będzie opłacalność tych świerków, ale to sprawdzimy sobie w shortsach, więc subskrybuj, żeby nie przegapić. Mamy w takim razie sprawdzone drzewa, ale naprawdę ja jestem pod wrażeniem, jak mało jest tutaj tych sekwoi. No nie wiem, było ich na pewno dużo więcej, natomiast popatrzcie, no mamy tylko dosłownie jeden malutki fragment mapy. Teraz właśnie wracam w to samo miejsce, gdzie te sekwoje tutaj sobie rosną. Jest ich po prostu ekstremalnie mało. Myślałem, że będzie ich więcej. Tu mamy kopalnię metalu i zobaczcie, ile tych sekwoi tutaj jest. Ile ich będzie? 20? 30? No kurczę, trochę mało bym powiedział, szczerze mówiąc. Było ich znacznie więcej. No oczywiście cieszę się, że nadal mamy ten sam gatunek drzewa, bo będzie to naprawdę coś ciekawego, żeby tutaj oczywiście wyciąć taką sekwoję. No oczywiście wcześniej powinniśmy sobie ją posadzić. Pytanie tylko, czy ja w ogóle będę w stanie ją wyciąć. Dobra, działka numer 1, droga, działka 16 hektarów, ale spoko. Więc wszystko wskazuje na to, że będziemy mogli sobie wycinać sekwoję, a jak nie będziemy mogli, to na pewno mody nam na to pozwolą. Natomiast mimo wszystko uważam, że tych sekwoi jest tutaj za mało. To jest zmiana zdecydowanie na minus. Moim zdaniem tych sekwoi powinno być więcej. Tutaj cała ta północ mapy według mnie powinna być w sekwojach. Tym bardziej, że w poprzednim farmingu no jednak te sekwoje tak naprawdę dominowały na tej mapie w wielu ich częściach. Oczywiście mapa składa się m.in. z wielu wiaduktów, które są tak naprawdę takimi kanionami. Mega dobrze to wygląda. Właściwie formalnie to są mosty, a nie tyle wiadukty. Chociaż akurat tutaj można powiedzieć, że jest wiadukt, bo mamy jeszcze, jak widzicie, tory kolejowe pod spodem. Więc z jednej strony wiadukt, z drugiej strony most, bo most jest nad rzeką albo jakimś innym ciekiem wodnym, no ale to jest akurat malutki szczegół. Idę teraz zobaczyć coś, co mnie mega zirytowało w poprzednim farmingu i nie chodzi mi tutaj o ścinki, które ewidentnie się pojawiają. Nie ukrywam, że też mnie to troszkę denerwuje, bo mimo wszystko mam ustawione 90 FPS-ów, a jednak czasami tych FPS-ów jest trochę mniej. Gdybym sobie teraz zdjął limit, bo magicznym przyciskiem F3 mogę sobie zdjąć limit, no to jak widzicie teraz tych FPS-ów będę miał jeszcze więcej, 130, no więc pytanie, czy teraz będziemy mieli te ścinki, czy też nie. Ja natomiast idę sprawdzić taką jedną rzecz, taką jedną pierdołę bym powiedział, która zirytowała mnie w poprzednim farmingu, mianowicie chodzi o zwrotnicę. Czy ta zwrotnica jest ustawiona prawidłowo? No i wygląda na to, że nie. Wygląda na to, że Giants Software no nie wyciągnął wniosków z poprzedniego farminga i ta zwrotnica jest ustawiona w złym kierunku. Dla mnie jest to po prostu absurd. Dla mnie jest to coś, co jest niedopuszczalne. Ja wiem, że to jest detal, na który prawie nikt nie zwraca uwagi, ale drugi raz Giants Software wydaje mapę, która zawiera ten błąd. No i popatrzcie, jedzie sobie pociąg z tamtej strony. Właśnie jedzie pociąg, właśnie chyba jedzie pociąg. To teraz zobaczcie, gdzie ten pociąg sobie pojedzie. Oczywiście zamykają się tutaj teraz zapory, zamyka się szlaban, bardzo mnie to cieszy, świetnie. No i pociąg w ładnym stylu zasuwa sobie przed mapę.
No i zobaczcie, gdzie on pojedzie. Prosto, w prawo, w lewo. No i patrzcie, pociąg jedzie w lewo. No a teraz zobaczcie, jaki jest układ tej zwrotnicy. No układ zwrotnicy jest prosty. Mówi o tym, że pociąg ma jechać prosto, ponieważ tutaj te iglice są ustawione właśnie w ten sposób. Więc pociąg według tej zwrotnicy powinien pojechać prosto, czyli powinien pojechać tutaj. I teraz uwaga, na tej zwrotnicy gdzie powinien pojechać? Znowu prosto, ponieważ tutaj ten element nie jest przyklejony do szyny, no tylko tutaj pociąg powinien jechać prosto, więc zgodnie, słuchajcie, z tego typu zwrotnicą pociąg powinien jechać tędy, a tutaj jest jeszcze jedna zwrotnica i tu pociąg też powinien jechać prosto, czyli powinien zasuwać sobie teraz, tak jak ja tutaj lecę na mapie. No niestety czegoś takiego nie mamy, co jest moim zdaniem dziwne. Dlaczego to nie działa? Dlaczego Giants Software nie potrafi zrobić poprawnie zwrotnicy? Nie mam pojęcia. Wiem, że się czepiam, wiem, że to jest czepialstwo, że to nie ma żadnego wpływu na rozgrywkę na tej mapie, no ale mimo wszystko jest to detal, który wypatrzyłem i który będzie mnie irytował również w tym farmingu. Widzę również, że mamy tutaj troszeczkę więcej sekwoi, co nie ukrywam, bardzo mocno mnie zaczyna cieszyć. Wygląda na to, że nie zauważyłem tego fragmentu mapy, więc cofam wszystkie złe słowa, które powiedziałem przed chwilą o sekwojach, bo jest ich tutaj znacznie więcej. No i teraz widzę, że jest ich tutaj sporo. Dobra, czyli sekwoje mamy, sekwoje odhaczone, błąd związany z pociągiem odhaczony. No to teraz będziemy musieli sprawdzić, jak wygląda roller coaster, więc znowu lecimy sobie na drugi koniec mapy, dlatego że teraz pokażę wam roller coaster, który będziemy mogli odbudować. Oczywiście ja będę chciał to zrobić, żeby sprawdzić przede wszystkim, czy będziemy mogli wtedy odblokować super siłę. Nie wiem, czy wiecie, ale w Farmingu 22, jeżeli odbudowany został roller coaster, a następnie, jeżeli pojeździliśmy sobie tym roller coasterem bodajże 15 razy, no to wtedy odblokowywaliśmy sobie super siłę, która działała zarówno na PC, jak i na konsoli. Była to super siła troszkę ograniczona, bo mimo wszystko tylko do 1000 kg. No ale można było dźwigać kłody o wadze 1000 kg po prostu w grze. Więc był to ciekawy easter egg i jestem bardzo ciekawy, czy nadal on w grze będzie tutaj zachowany, czy też nie. O tym się przekonamy, odbudowując i jeżdżąc po rollercoasterze. Idąc dalej, mamy, jak widzicie, no rollercoaster, który jest rozwalony, więc będzie trzeba go odbudować. O tym na pewno przygotuję dla was jakiś osobny film. Dalej, mamy bardzo małe i w sumie takie kameralne miasteczko, które jest wzorowane na Kanadzie, z tego co się udało mi dowiedzieć, albo na bardziej takiej Alasce. W sumie nie udało mi się do końca zweryfikować, czy jest to bardziej Kanada, czy jest to Alaska, czy jakieś północno-zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, bo teoretycznie mapa amerykańska, inne źródła podają, że jest to jednak miasteczko inspirowane bardziej Kanadą. Mimo wszystko jest to miasteczko amerykańskie, żebyście wiedzieli, tu mamy żółte linie na drodze, ale z drugiej strony naprawdę znalazłem wiele informacji, które mówi nam o tym, że jest to inspirowane kanadyjskim miasteczkiem Vancouver. Więc pytanie, jak jest naprawdę? Nie wiem. No ale mamy na przykład mapę azjatycką obecnie w Hutan Pantai w Farmingu 25. No i to jest mapa azjatycka, która jest inspirowana, jeśli chodzi o miasto, między innymi Tokio i Seulem. Więc to nie jest tak, że musi tutaj być tylko i wyłącznie jedno miasto z innego kraju, żeby mapa miała jakiś tam jeden klimat. Dlatego tak tutaj właśnie wam o tym mówię, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wygląda. Dalej mamy fabrykę łódek. No i te łódki będziemy mogli tutaj sobie wodować, łódki będą sobie płynąć, no i za każdą łódkę możemy zarobić trochę pieniędzy, więc oczywiście wszystkie tego typu produkcje specjalne dla tej mapy zostały zachowane, co jest oczywiście świetną wiadomością.
Natomiast dużo gorszą wiadomością dla standardowych rolników będzie fakt, że tak naprawdę na tej mapie znajdują się tylko i wyłącznie 3 pola uprawne. I wiecie, co jest najgorsze? Że tak naprawdę nie ma gdzie tych pól ewentualnie sobie jeszcze zrobić. Mamy pole numer 26, typowy prostokącik. O, tak on wygląda. Akurat tutaj Walter sobie uprawia sorgo i sorgo sobie rośnie. No i to jest pole, które tak naprawdę nie ma nawet gdzie powiększyć tego pola, no bo tutaj popatrzcie, no jakbym się uparł, to może troszeczkę bym sobie jeszcze powiększył na przykład pole w stronę tego morza, może tutaj jeszcze jakiś minimalny kawałek, ale za chwilę tu mamy drogę, za chwilę tu jest linia kolejowa, no i za chwilę tutaj znowu jest więcej wody, jakieś mosty, nie ma gdzie tego po prostu więcej powiększyć. Dalej mamy jeszcze dwa inne pola, one już są, mam wrażenie, troszeczkę większe, pole numer 27, no i pole numer 39. Są to pola średniej wielkości, no ale mimo wszystko, nie oszukujmy się, mamy tylko i wyłącznie 3 pola uprawne. Do tego mamy działkę numer 41, która aż prosi się o to, żeby była jakimś takim centrum przemysłowym, żeby tutaj zbudować sobie na przykład fabryki, ewentualnie gospodarstwo albo coś właśnie w takim stylu. Oprócz tego znajdziemy jeszcze jedną płaską łąkę w tym miejscu, jest to działka numer 42. No i tak naprawdę to jest tyle płaskich terenów na tej mapie, dlatego mapa była bardzo kontrowersyjna i wzbudziła bardzo mieszane uczucia wśród graczy. Już teraz napisz mi proszę w komentarzu, czy tobie ta mapa się podoba, czy wręcz przeciwnie. Ja rozumiem, że tę mapę albo się lubi, albo się jej nienawidzi. Natomiast my teraz będziemy musieli sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie tutaj jest takie jeziorko. Nad jeziorkiem są dwa mosty. Most kolejowy, który nas nie będzie interesował, i most dla samochodów albo bardziej traktorków. Obok jest sadzawka. No i w tej sadzawce nagrywałem kilka filmów, no, które bardziej były takie prześmiewcze na temat Farminga 25, więc ja sobie teraz wezmę specjalny ciągnik. No i teraz słuchajcie, ja wezmę sobie maszynę, weźmę sobie na przykład jakiś duży ciągnik, powiedzmy, że będzie to Fendt 1000 Vario. Proszę bardzo, weźmy sobie taki oto tutaj ciągniczek. No i teraz wezmę sobie mocniejszy, żeby tutaj naprawdę ładnie wyglądał. Proszę, weźmiemy sobie traktorek, teraz ja sobie do niego wsiadam i jedziemy na małą wycieczkę. Będę chciał sprawdzić trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, czy po prostu wjeżdżając do wody dalej będziemy mieli kurz spod wody. No bo tak było w poprzednim farmingu. Dalej, będę chciał sprawdzić, jak będą wyglądać fale i fizyka wody. A trzecia rzecz, którą będę chciał zweryfikować, to fakt, jak zachowa się pracownik AI, ponieważ tutaj można sobie jeździć pracownikiem i to wszystko i o tym wszystkim za chwilę się przekonamy. Tak naprawdę będę musiał wykonać sam jeden przejazd, a później puszczę tutaj pracownika i zobaczymy, czy on pojedzie prosto przez most, czy tak jak to było w poprzednim farmingu, wjedzie sobie tutaj i będzie przejeżdżał przez wodę. No generalnie fizyka wody bardzo ładnie wygląda, nic się tutaj nie kurzy spod kół, tak mi się przynajmniej wydaje, bo to jest oczywiście taki jakby pył, no ale oczywiście jadąc po błocie możemy mieć tego typu rzeczy, więc nie ma się czego czepiać. Według mnie wygląda to znacznie lepiej, mnie się to po prostu podoba, mamy fizykę wody, która dobrze wygląda, no i mamy kierowcę, który prawo jazdy wygrał w chipsach, ale to jest akurat malutki szczegół. Teraz będziemy musieli w takim razie jeszcze zrobić drugi test. Test będzie polegał na tym, że ja za chwilę tutaj się zatrzymam, mamy przy okazji ładny pociąg z prawej strony, no i wreszcie to jest pociąg, który ma troszeczkę więcej miejsca na drzewa, ale dwa wagony to i tak jest stanowczo za mało, powinien mieć, no myślę, że z 5 takich wagonów i byłoby wtedy lepiej. Dobra, teraz wciskam sobie klawisz H.
I teraz uwaga, muszę sobie wybrać miejsce, do którego chcę pojechać. Pozycja docelowa oczywiście za mostem, kawałeczek dalej, proszę, obrót docelowy może być taki. Ok, no i rozpoczynamy pracę i jestem bardzo ciekawy, co zrobi mój pracownik. W poprzednim farmingu pracownik nie był w stanie poradzić sobie z przejazdem przez most, tylko skręcał w prawo, przejeżdżał przez sadzawkę, no i wyjeżdżał z drugiej strony. Wszystko wskazuje na to, że w tym farmingu problem został rozwiązany, no i pracownik jest w stanie przejechać przez most. Brawo Giants, naprawiliście problem, który w ogóle nie powinien występować. Tak czy inaczej, mamy tutaj, jak widzicie, rozwiązany problem. No trzeba o tym powiedzieć wprost, no jedna rzecz została zrobiona dobrze. Dobra, pracownik bez żadnego kłopotu przejechał na drugą stronę, widzieliście to, pracownik nam się nie utopił, nie ma żadnego kłopotu. Cała mapa jest porośnięta lasem, więc tutaj naprawdę bardzo wiele maszyn leśniczych będziecie mogli wykorzystać i ja oczywiście będę chciał tutaj dla was nagrać leśną serię z widzami, która będzie grana oczywiście w stylu realnym, albo przynajmniej częściowo realnym, ale raczej realizm będzie tutaj dominował. Więc jakbyś chciał wystąpić w tej serii, to zachęcam cię do zostawienia suba z dzwoneczkiem i obejrzenia filmu, w którym wszystko tłumaczę, jak do takiej serii można się zgłosić. A teraz muszę pokazać Ci jeszcze jedną rzecz. Moim zdaniem jest to najpiękniejsze miejsce na mapie, ale oczywiście to jest bardzo subiektywne stwierdzenie. Papiernia znajduje się tak naprawdę w środku mapy, w centrum. Znajduje się pomiędzy działką numer 7 a działką numer 28. Papiernia lub fabryka papieru, w zależności od tego, jak na nią powiemy, no jak widzicie, jest naprawdę bardzo w centrum mapy. No i tutaj zbiegają się tak naprawdę dwie rzeczki. Jedna tutaj, przez którą możemy sobie normalnie przejechać, i druga rzeczka, przez którą też możemy sobie przejechać w tym miejscu. Fabryka papieru jest umieszczona w bardzo ładnej lokalizacji. Mamy też gigantyczny most tutaj po lewej stronie, który wygląda po prostu majestatycznie i pięknie, a sam budynek moim zdaniem jest jedną z najładniejszych fabryk, jakie znajdują się w tej grze. Jeśli miałbym się pokusić o delikatne podsumowanie tej mapy, to oczywiście nie dostajemy tutaj niczego odkrywczego, no bo wszystko było tak naprawdę w Farmingu 22. Czy jednak mapa zrobi na mnie wrażenie? Oczywiście, że tak. Nie ukrywam, że jest to najpiękniejsza mapa pod względem wizualnym od Giantsa. Myślę, że ja bym ją postawił na równi z mapą Erlengrad. Z drugiej zaś strony jest to mapa niesamowicie mało praktyczna, jeżeli ktoś chce robić typowe, standardowe rolnictwo. Jeżeli ktoś preferuje rolnicze przygody, niekoniecznie związane z leśnictwem, to na tej mapie będzie się nudził i absolutnie nie polecam jej do pobrania. Natomiast jeżeli ktoś lubi wycinkę lasu, to nie znajdzie lepszej mapy od Giantsa, właśnie która byłaby ukierunkowana na leśnictwo. Moim zdaniem mapa jest naprawdę ciekawa, jest bardzo dobrze zremasterowana, widać tutaj, że Giants się do tego przyłożył, naprawił kilka błędów, ale tylko kilka, bo na samym początku miałem bardzo duże problemy ze ścinkami, co zresztą widzieliście, teraz już zostały one rozwiązane i nic mi się tutaj nie ścina, no ale sam początek był delikatnie irytujący. Dodatkowo, jak jeszcze przelecimy sobie teraz tutaj nad górką i jeszcze polecimy w stronę tartaku, to mogę wam powiedzieć, że na tej mapie no był ten problem chociażby z koleją. Nie został rozwiązany problem ze zwrotnicą, co moim zdaniem jest dosyć dziwne. Natomiast mamy jeszcze tartak, który oczywiście drewna będzie wyjmował, te kłody drewna będzie wyjmował z wody, co jest bardzo ciekawą mechaniką. Myślę, że ja wam to mogę jeszcze teraz pokazać na koniec dzisiejszego odcinka, a teraz przejdę jeszcze do jednej części. Ja wam tutaj wytnę jedno drzewo, pokażę, jak to wszystko wygląda. Muszę sobie oczywiście do tego kupić jakiś teren, zaraz tutaj znajdziemy może jakąś działeczkę.
Na przykład weźmy sobie działkę numer 6, proszę bardzo, kupimy sobie działeczkę, o tutaj, ja pójdę teraz wyciąć tam jakieś drzewo, oczywiście użyję sobie do tego super siły, bo chcę wam pokazać tartak, a nie teraz realizm pracy tutaj w lesie, a w międzyczasie zamierzam wam powiedzieć, co trzeba zrobić, żeby wygrać Season Passa do Farminga 25. Zasady są bardzo proste. Po pierwsze, macie czas na wzięcie udziału w konkursie do niedzieli, do godziny 18, oczywiście polskiego czasu. A co trzeba zrobić? Przede wszystkim musisz wejść na mojego TikToka, zostawić obserwację i skomentować w dowolny sposób 3 dowolne TikToki, oczywiście mojego autorstwa. Link do mojego TikToka znajduje się w opisie. Dalej, musisz udostępnić publicznie ten film, który teraz oglądasz na swoim Facebooku. Wchodzisz na swojego Facebooka, wrzucasz link do tego filmu albo po prostu udostępniasz go publicznie, tak żeby każdy mógł go zobaczyć. I jest jeszcze trzecia rzecz. Pod tym filmem, który teraz oglądasz, musisz napisać komentarz zrobione i podać nazwę swojego konta na TikToku. Tak jak ja się nazywam na przykład Czarny Pan, wymyślam teraz, no to ja bym napisał zrobione pauza Czarny Pan. No i wtedy jestem w stanie zweryfikować, kto faktycznie mnie zaobserwował na TikToku. Na wykonanie tych wszystkich rzeczy macie czas, tak jak powiedziałem, do 2 lutego do godziny 18, a wszystkie szczegóły tego konkursu znajdują się również w opisie. Pamiętajcie również, że do wygrania jest wersja na Steam, więc jeżeli masz farminga na Steam, no to bez żadnego kłopotu możesz wziąć udział w tym konkursie. No a my w takim razie dodaliśmy sobie teraz troszeczkę pieniędzy. Idę kupić taki oto tartak, proszę bardzo. Tartak został kupiony, no i mam nadzieję, że teraz będzie sobie działał. Oczywiście ja muszę wrzucić jakoś to drzewo tutaj, o, może mam nadzieję, że jakoś to pójdzie, bo widzę, że ten tartak to tak nie za bardzo chce działać w tym momencie. Wygląda to podejrzanie, co najmniej podejrzanie. Naraz tutaj zrobimy w takim razie jedną malutką rzecz, mianowicie spróbuję przeciąć ten wiąz amerykański, no i zobaczymy, co się będzie działo, bo przyznam szczerze, nie spodziewałem się czegoś takiego. To drzewo powinno być już dawno temu zabrane. No a ono zabrane nie jest. I wiecie co? Najgorsze jest to, że ono nie chce być zabrane. Wygląda to co najmniej podejrzanie, wygląda to co najmniej dziwnie, bo w poprzednim farmingu wystarczyło po prostu przywieźć takie drzewo, taką kłodę, no i tutaj ją po prostu wyładować. No ale może trzeba będzie iść tutaj i na przykład wrzucić produkcję, powiedzmy, drewnianej belki. Czy teraz drewno zostanie w jakikolwiek sposób załadowane? No ja nie widzę tutaj, żeby drewno się ładowało. No to może w takim razie trzeba zrobić jeszcze jeden eksperyment. Wytnę jeszcze jedno drzewo. Ale jeżeli to nie zadziała, no to wygląda na to, że mamy jakiś drobny problem. Więc ja teraz podejdę do tego drzewa. Jest tutaj sosna żółta. To jest swoją drogą kolejny gatunek drzewa, który został dodany właśnie do tej mapy. Mieliśmy już sosnę wydmową, mieliśmy sosnę zwyczajną, sosnę chińską, a teraz jest jeszcze sosna żółta. Sosna żółta była bardzo opłacalna w poprzednim farmingu, z tego co pamiętam. No i ja sobie tutaj wrzucam to drzewo, proszę bardzo. I co? I nie działa. No więc w takim razie albo została zmieniona mechanika, co zaraz spróbuję jeszcze odkryć, albo mamy jakiś delikatny problem. Tutaj jest jeszcze coś takiego, taki wykrzyknik, więc ja sobie spróbuję do niego podejść, żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje. Proszę bardzo, sprzedaj drewno, R.
Okej, czyli to nie działa. Słuchajcie, oj, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba, to jest zmiana bardzo duża na minus, to jest ekstremalnie słaba rzecz. Nie spodziewałem się, ale dobrze, że odkryłem, jak to ma działać. No powiem wam, wielu rzeczy się spodziewałem, ale nie spodziewałem się tego, że naprawdę ta świetna mechanika zostanie po prostu zabrana. W poprzednim farmingu, jak pewnie dobrze pamiętacie, wystarczyło wyładować sobie kłodę drzewa i ona została za pomocą tych tutaj elementów ładowana do tartaku i była taka bardzo fajna animacja, jak drzewo wjeżdżało do tartaku. Obecnie tego nie ma i to moim zdaniem jest zmiana bardzo mocno na minus. Teraz będziemy musieli przyjechać, wyładować drzewo, no i przyjść i wcisnąć sobie klawisz R. Bardzo duże uproszczenie, które moim zdaniem jest no niesamowicie po prostu słabe. Nie powinno tak to wyglądać. Osobiście oceniam mapę jednak pozytywnie, natomiast więcej na jej temat przekonacie się w kolejnych filmach. Dzisiaj przedstawiłem wam mapę i pokazałem wam tak naprawdę, co tutaj na tej mapie się znajduje, ale musicie być świadomi tego, że oprócz tej mapy dostaliśmy na Modhubie między innymi Volvo Pack i cały ten Volvo Pack zostanie omówiony w kolejnym odcinku, na które już was zapraszam. Czy będzie on dzisiaj, czy jutro, to się jeszcze okaże. W każdym razie mamy tutaj naprawdę dużo fajnego sprzętu, który również trafił do nas za darmo i jest do pobrania z Modhuba. Na teraz to wszystko, dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się!